Cześć, jestem Dominik, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Crazy Cliffs. Od poprzedniego odcinka minęło troszkę czasu, bo też mamy sto czterdziesty dziewiąty dzień. A ja zrobiłem jedną rzecz, którą miałam planowaną na ten odcinek. Ale zanim to, to przyniosłem wszystkie moje rzeczy do magazynu. Ponadto powstało tutaj takie przejście, przejście, zejście. Niby to jest zejście do kopalni, ale tu powstał mój drugi magazyn, ponieważ mam bardzo dużo różnych surowców, tak jak na przykład kobla. Ja nie mam po prostu gdzie już tego dawać i stwierdziłem, że właśnie będzie osobny magazyn, takie bardzo długie surowce. Ogółem rozebrałem całą tą grotę ametystową i zobaczcie, ile ja mam z tego rzeczy. Ba, kilka staków poszło na rzecz, którą zrobiłem międzyodcinkową. Udało mi się też wydobyć troszeczkę diamentów e, i pokażę wam najlepszą rzecz. Spójrzcie, ile mam książek z naprawą. Mam już zagwarantowaną naprawę na każde narzędzie. Tylko mieć najlepsze jakie mogę. Kill off e, jest już done. Mogę być tylko o jedną większą wydajność i niezniszczalność. Dlaczego on się nazywa Lucky Picnic? Lucky, bo szczęście ma. Pick to skrót od pickaxe, czyli kill offa. A nick, bo piknik. No, próbowałem jeszcze zrobić kill off i sobie ogółem wszystkie e, zrobić tutaj zbrojkę, ale e, nie mam levela, ponieważ coś się zepsuło. A co się zepsuło, to wam za chwilę pokażę. Zastanawiam się, co zużyć, czy miecz, czy hełm, ale chyba ja spróbuję sobie zrobić lepszy miecz. Pogromca nieumarłych. Okej. W ogóle na tym mieczu mam grabież dwa i kiedy sobie zrobiłem ten miecz i wracałem e, do wioski po coś, to zabiłem jednego Endermana i on mi wyrzucił dwie perły i to było fajne, bo mam dość sporo pereł. Okej. Słabo, bo nie mam tego pogromcy nieumarłych. Czyli tutaj nie mam tylko ostrości i płacę więcej, dobra, trudno. Welcome village. Ogółem mojego typiarza od naprawy, to jest chyba naprawa. Tak, trzymam tutaj i on mi staniał, ale potem jednak chyba teraz widzę, że nie. A tu mam moich wieśniaków obecnych, tylko bardzo dużo zostało ich wybitych. O, mam una tu jednego mistrza. Przez to, że tutaj zrobiłem im takie fajne okienka, niby fajne, ale tak naprawdę była tak zombie. Ale bardzo sporo z nich chodzi sobie po wiosce, ale brakuje łóżek, więc na razie mam tutaj taki trochę burdelnik. Ale bardzo fajnie mi się z nimi handluje. Z tym dziadosem na razie nie robię nic. A dzisiaj zajmuję się sprawami nie dotyczącymi e, wieśniaków, a raczej właśnie tajemnicami przed nimi. Bodajże schodzimy sobie w dół, gdzie powstała magiczna grota. Uuu. Tak zachwycam się własną budowlą. I idziemy sobie e, prosto do mojego mob grindera, który ma trzy poziomy. I on był świetny, e, tak na kilka awków i przy takim końcowym dwudziestym którymś trzydziestym levelu można było no, o jeden level sobie podwyższyć. E, ale zaczął mi się psuć, bodajże przestały mi się spełnić wieśniaki, I mean moby. Zrobiłem tutaj taki, taką jakby poczekalnię, ale potem dam troszeczkę wyżej, tak koło tych jakby e, poziomów, żeby mi się szybciej spełniły, ale to i tak nie działa. To ogółem powstała moja jak na razie kopalnia, bo mi się troszeczkę nudziło, kiedy czekałem na te moby. Nawet stałem tutaj obok, ale w ogóle nic mi się nie spełni, nic mi tutaj nie spada. Teraz jakoś tak spada, nie wiem, może to się zablokowało. Mam bardzo dużo tych wyrzutków potworowych. Nie będę ukrywał, że nawet jeden creeper mi wybuchł. I w ogóle zrobiłem na początku ten glider dwa na dwa, ale myślałem, że ma być trzy na trzy i wszystko przebudowywałem. Ale to jest tak jakby nasza tajemnica. Wieśniaki nie wiedzą o tym, że tutaj jest taka farma, że tutaj stąd zbieram różne surowce. Stwierdziłem, że tutaj może być kopalnia, a po drugiej stronie stworzymy coś nowego, co będziemy robić w sumie dzisiaj. I tak, wreszcie znalazłem na tych jagód, które znalazłem chyba w drugim odcinku czy trzecim.
Flashback.
Przy okazji natrafiłam na opuszczoną kopalnię i znalazłem trochę fajnych skrzynek. W jednej z nich była jakaś nowa rzecz, jakieś świecące jagody. Ciekawe.
End of flashback.
Okej. Jak na razie ma mam tyle. Wiem, że tu musi być e, ten zombiak. Ja tutaj muszę wprowadzić villagerów i on mi tutaj powinien ich zarazić. I ja potem je odleczę. I dzięki temu dostanę osiągnięcie oraz będę miał mniejsze trade'y, które bardzo lubię z nimi robić. I dodatkowe źródło expa. Ale żeby to zrobić, potrzebuję trzech rzeczy. Villagerów, zombiego i brodawki. Wiem, że nie trzeba brodawek do tych potek, ale nie wiem, czy mi się bzdurało, że trzeba. Pomijmy to po prostu.
Będzie dobrze.
Jako że mam mob grinder i villagerów praktycznie pod ręką, e, w netherze jeszcze nie byłem, więc może w tą stronę wykopmy sobie nasz portal do netheru, taki wioskowy. Bo ja chciałbym zrobić swój, ale to nie będzie mój w domku, tylko to będzie taki ogromniasty, ale nie chce mi się takiego robić. Ogółem to nie wiem, jak to się stało, ale włączyło mi nagranie jeszcze zanim wszedłem do netheru. Ja się o tym zorientowałem dopiero jakieś piętnaście minut później. Byłem tak zły, że włączyłem grę, włączyłem nagranie i dopiero wróciłem dwa dni później. Ale w skrócie to pojawiłem się w kanionie. Po jednej stronie tego kanionu nie było kompletnie nic, a po drugiej stronie był ten biom z piaskami dusz. Miałem nadzieję na jakiś bastion, ale nic tam nie znalazłem, więc po prostu zacząłem wykopywać z tego kanionu i kopać się gdzieś. I dokopałem się do bastionu, który był dość ogromny. Dość dużo walczyłem z tymi piglinami, czy co to, to jest, i dość dużo razy byłem blisko śmierci. I z tego, co zauważyłem podczas nagrywania tych scen, to nie wykopałem wszystkich bloków złota.
Potem kontynuowałem kopanie się tunelem dwa na trzy i wykopałem się z góry i zobaczyłem przed sobą rysy twierdzy netherowej, więc od razu zacząłem tam budować most. Dobra, e, więc wróciłem. Będąc w domu zabrałem całe z-, złoto, jakie miałem, plus te bloki i zastanawiam się, czy nie będziemy handlować z piglinami, jak jakieś znajdziemy. Od razu można byłoby paleczki uhandlować, uhandlować, uzbierać. I byśmy byli gotowi, żeby w ogóle znaleźć twierdzę i do, nete-, do endu, ale to w sumie w trochę dalekiej przyszłości, bo na razie tego nie planuję. Będąc w domu też połączyłem sobie te dwa hełmy, które znalazłem w bastionie. O, od razu skrzyneczka na dzień dobry. O! O, dzień dobry. Dzień dobry. Stone Sworda niby mam, ale jednak nigdy nie za mało. O, słyszę płomyki. Oh no! Oh no, oh no, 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 no! Oh no! Oh no! Ale to jest tam na samej górze, myślałem, że to jest ich spawner jakiś. Jakaś dziwna ta twierdza, wszędzie trzeba się kopać, budować. O! O! O, to było wyjście. Myślałem, że to jest ściana, ja się podbudowywałem do góry. Cymbał jestem. Okej. Nie mam pochodni już. Trochę was tu dużo. No! No! Trudno. Oh no! Ej! Ej, za dużo, za dużo! Oh no! Tak mało? Okej. Dobrze, mam grabież, to więcej mi wypada różdżek. Wow, trzy już mam. W sumie chyba na nie będzie potrzebny spawner. Wystarczy, że kilka powybijam, bo mi bardzo dużo leci tych różdżek. Wow, to się jeszcze tam ciągnie. <gasps> Chyba tam są. Wow, to jest ogromne. Ała! Wiecie co? Chyba siedem wystarczy, bo to wyjdzie chyba czternaście. No to w sumie trochę tak średnio wystarczy, ale mniejsza. Ja już chcę do domu. Po powrocie do domu pierwsze co zacząłem robić, to się przygotowywać do zrobienia tych miksturek, więc zrobiłem butelki i nie mogłem zrobić sfermentowanego oka, bo potrzebny był dokładnie, więc zacząłem szukać tego brązowego grzyba i natrafiłem bardzo blisko mojego domku na drugą wioskę, która była bardziej rybacka, bo tam było bardzo dużo rybaków, więc stwierdziłem, że może być to druga wioska, albo ona może być jakoś połączona z tą pierwszą, na którą teraz pracuję, ale na pewno coś z nią zrobię w przyszłości. Ale ostatecznie udało mi się znaleźć tego brązowego grzyba, zrobiłem sfermentowane oko pająka, zrobiłem miksturkę, więc skoro byłem już praktycznie gotowy, to zacząłem kopać przejście między villagerami a tym miejscem, gdzie będą się przemieniać. To w sumie jest trochę dziwne, bo miała to być tajemnica, ale mniejsza. Stwierdziłem, że to będzie najłatwiejszy rodzaj transportu ich tam, więc zrobiłem sobie e, screena koordynatów tego miejsca i zacząłem po prostu się tam kopać.
Położyłem tam tory, które napędziłem tymi redstone'owymi pochodniami. I potem, nie wiem czemu, ale stwierdziłem, że wykopię schodki na samą górę i przyprowadzę w nocy zombiaka na dół. A jakoś nie wpadłem na to, że mam tuż pod ręką mob grinder. Ale w sumie dobrze wyszło, bo się dokopałem do kanionu, gdzie znalazłem te piękne, urocze istotki, przez które zginąłem w drugim odcinku. Udało mi się znaleźć akseloty, nie mogłem w to uwierzyć, więc szybko wykopałem przejście na górę, całkowicie niepotrzebnie. I wróciłem z czterema wiaderkami, a akselotów było trzy, nie miałem chyba tego najrzadszego i tego różowego. I mało tego, w tym kanionie był jeszcze zombiak, więc zamiast uciekać przed nim, żeby on mnie gonił, stwierdziłem, że wybuduję ścieżkę z wody, żeby go tam doprowadzić łódką, a na to wpadłem dopiero potem. Wiem, nie błyszczę w tym odcinku inteligencją. Ale ostatecznie doprowadziłem go do miejsca z wieśniakami i zaczęły się tam truć. Trochę to przebudowałem, bo w ogóle to nie działało wcześniej, chyba przez to, że postawiłem płotki, a nie jakieś trapdory i oddzielała między zombiakami a villagerami jedna kratka. I potem jakoś zaczął zombiak bić, te villager on się chciał przemieniać. Ale ostatecznie się udało, villagerzy się przemienili i w końcu sto pięćdziesiątego ósmego dnia odblokowałem osiągnięcie. I pierwszy villager się przemienił. Drugi potrzeba troszeczkę więcej czasu, ale ostatecznie udało się. Mam moich dwóch villagerów. Próbowałem je też przetransportować z powrotem tej rozmnażarki, ale nie chciały iść w górę, więc muszę chyba tam dać napędzane tory. Ale to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie go. Ja bym was prosił serdecznie o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji i komentarza, ponieważ bardzo mnie to motywuje. Zawsze możecie w ciągu sekundy odsubskrybować. Zapraszam was też serdecznie na mojego Discorda. Macie link w opisie filmu, w komentarzu, na grafice kanału, w informacjach i w dyskusji. Dziękuję Marcosowi za zrobienie mi Discorda, dziękuję Lutowskiemu za zrobienie mojej nowej grafiki kanału. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. No i cześć!